Chciałbym pokazać produkcję talerza drewnianego mojej roboty, która to tak sobie kiedyś pomyślałem, tocząc na tokarni różne rzeczy, że można zrobić i dzieło artystyczne, bo w takim towarzystwie jak się znajdować, to trzeba coś umieć i zrobić. Nie tylko mówić, zbierać, chodzić, trzeba coś powiedzieć, że to zrobiłem, takiego faktu dokonałem. I kiedy zrobiłem tutaj talerze już parę sztuk na okazje różne, czyli chociażby wujenki na stulecie, znajomej takiej znowuż z Mrokowa, pani Piątkowej też na stulecie, z okazji zawarcia związku małżeńskiego, pamiątkę taką, bardzo ucieszony, czy nawet inne jeszcze imieninowe. Jest to wielka tradycja podtrzymania tych tradycji dawniejszych, co można to zrobić i czymś upamiętnić. I jest to uciecha dla ludzi, którzy to otrzymują. Piszę na tym, że z okazji zawarcia związku małżeńskiego, z okazji imienin, takie tu szwagrowi dałem też taki talerz na Kazimierza, siostry. Mąż jest zadowolony bardzo, bo mój takiego w życiu prezentu jeszcze nie miał. I kto dostanie, to nikt jeszcze mi nie powiedział, że miał taki prezent, żeby ktoś taki robił, tylko pierwszy. I chciałbym tu pokazać, w jaki sposób to się robi. Mam akurat tutaj drzewo włożone, troszkę oskrobane już jest. Tego jest to, trzeba powytaczać, bo w drzewie znajduje się różne rzeczy. Będę pokazywał kolejno, jak się robi. To jest tokarnia, już ma ponad 100 lat, bardzo stara jest, tradycyjna. Ja też nie jestem młody, tak jak i młynarz stary, tak i tokarz. I pokażę, jak to się toczy, w jaki sposób. Proszę to sobie zauważyć, jak się przekręca. Puszczamy. Zmieniam noże różnego rodzaju mam. Także tutaj jesteśmy w takim miejscu, gdzie można sobie naostrzyć, zrobić. I to jest pokazanie takie dosyć może ciekawe. Założę sobie okulary, żebym lepiej widział.
Jest jakaś skaza tutaj, ale z jednej strony, z drugiej nie ma. Zobaczymy, czy się wykroi ładnie, bo to trzeba nieraz przekręcić 2 i 3 razy. Takie kółko. Tutaj nie ma. To było toczone środek, a teraz będzie toczony z zewnątrz. Dobrze. Panie Zbigniewie. Dawaj. Teraz robimy z dna do dna.
Później, gdy obtoczę taki talerz, biorę papier ścierny, kupuję sobie na płótnie, jest wytrzymalszy dużo. I gdy włączam to w drugą stronę tokarnią, żeby mi tu nie nawinęło, w ten sposób i to czyszczę. A żeby zrobić dobrze, to pokażę takie coś. Najpierw toczę talerz. Tak jak tutaj widać, jest gładki, nie ma. Trzymam w uchwycie, robię dno. Tak jak tam. Później przekładam to, przytrzymuję sobie rurką taką, mam tutaj, żeby nie wyplunęło mi to. To jest, zakładam o w ten sposób. Dociskam przez ten i wytaczam środek. Tak samo szlifuję papierem, aż się wyczyści. Tu jest zaczęte, gdy jest nieraz nie bardzo dobry dostęp, bo nieraz jest robaczywe drzewo czy coś, to no już odwrotnie łapie. Albo za wierzch, albo za środek. I tu sobie z wierzchu wytaczam, żeby to szło bardzo ładnie, gładziutko. To taka jest moje dzieło, no bo więcej co ja mogę tutaj powiedzieć, czym się pochwalić. Lubię siedzieć, robić w drzewie, tak jak inne rzeczy. Tu zacząłem, o też takie właśnie. Toczy się, a później w pewnym momencie pokazuje skazę drzewo, czy robak, czy coś. No nie robi się takiego, to gdzieś się daje komuś na mniejsze uroczystości takie, żeby miał zadowolenie, albo się tam coś namaluje, żeby przytkać trochę. No tyle, co chciałbym powiedzieć na temat moich takich, jakby powiedzieć można było, chciwości, <laughs> z jakiejś zawziętości. Dziadek stolarzował, ojciec stolarzował i ja lubię stolarzować. No.